Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku Dynamicznej Analizy. Dzisiaj dla urozmaicenia będziemy sobie oglądać bardzo trudną, bardzo ciekawą i niezwykle skomplikowaną kombinację szachową. Jedną z najtrudniejszych kombinacji szachowych, jaka istnieje, przynajmniej według mnie. To jest takie zadanie szachowe, z którym nie poradzili sobie nawet późniejsi mistrzowie świata, czyli Kasparow i Karpow, ale udało się ją rozwiązać innemu arcymistrzowi, który wcześniej, wiele lat wcześniej był mistrzem świata, czyli Michailowi Talowi, który był znany ze swojej niezwykłej błyskotliwości i takiemu bardzo agresywnemu stylowi gry, dzięki któremu wymyślał wiele różnych pułapek. No i to też nie dziwne, że właśnie zawodnik, który lubi taki agresywny styl gry i takie kombinowanie na szachownicy, akurat, że to on odnalazł tą zagadkę. Zagadka jest bardzo trudna i można powiedzieć, że składa się z dwóch części. Ja sam jak chciałem ją zrobić, wydawało mi się, że ją rozwiązałem i tak nawet sobie pomyślałem, o jak fajnie zrobiłem takie zadanie, które tam nawet arcymistrzu sprawiało problemy, no ale dopiero później się okazało, że ja tak naprawdę rozwiązałem to zadanie tylko do połowy, bo potem była jeszcze dalsza część, której ja nie dostrzegłem. Jeszcze o tym trochę opowiem już w trakcie, jak będę tłumaczył, na czym polega zadanie. Jeśli ktoś chciałby sam się zmierzyć z tym wyzwaniem, jakie niesie to zadanko szachowe, to oczywiście można teraz zapauzować filmik i się zatrzymać i sobie spokojnie pomyśleć. Ja już mówię, że to jest długi mat, długie zadanie i właśnie takie dwuczęściowe, więc warto, jak ktoś chce od początku do końca samemu to rozwiązać, to warto się tutaj naprawdę długo zastanawiać. Jeśli z kolei ktoś chciałby popatrzeć, jak ja tłumaczę, na czym to zadanie polega, to zapraszam. Można wtedy też pauzować wideo w dowolnym momencie i nawet jeśli nie nad całym zadaniem, to nad pojedynczymi ruchami się zastanawiać i spróbować odgadywać, jakie te ruchy powinny być. No więc już przejdźmy do zadania. Na czym to polega? No, białe są na ruchu, mają na pewno dużą stratę materialną, ale mają pionka, który jest o jedno pole tylko od promocji, więc tak instynktownie chcielibyśmy tym pionkiem się ruszyć do przodu. Problem dla nas sprawia ten skoczek, który poszedłby tu, zrobił widełki i sprawił, że z naszego hetmana nic by nam żadnego pożytku, byśmy żadnego pożytku z naszego hetmana nie mieli, no bo zostałby od razu bardzo szybko zbity, więc już wiadomo, że w tym zadaniu chodzi o to, żeby wymyślić coś, żeby po prostu móc tego hetmana spromować na własnych warunkach. No i dlatego pierwszy ruch, jedyny taki sensowny ruch tak naprawdę, jaki chcielibyśmy tutaj zrobić, to jest szach. To często jak nie wiemy, co zrobić, to zwracamy uwagę na szachy, zbicie i ataki. No i po tym szachu tak naprawdę jest kilka możliwości. Król może pójść tu, tylko problem dla tego króla jest taki, że jeśli on pójdzie tutaj, to hetman pojawia się z szachem, no i to sprawia, że już białe mają tutaj przewagę, bo nie mogą czarne zagrać tych widełek, o których mówiliśmy, bo po prostu w tym momencie jest szach.
Jeśli z kolei król odszedłby na to pole, to gońcem możemy zagrać na H5, robiąc kolejnego szacha. No i czy król zbije tego skoczka, czy on się ruszy tutaj, to nie ma znaczenia, bo chodzi o to, że teraz jak spromujemy pionka i ten skoczek, powiedzmy, że nawet jakby on poszedł tutaj, żeby może nie było tego szacha, i ten skoczek ruszyłby się tu, zrobił widełki, to możemy tego skoczka po prostu skasować i znowu białe mają tutaj dosyć sporą przewagę. Dlatego właśnie najsensowniejszym odejściem dla tego króla jest zagrać tutaj na pole G7. W ten sposób, jeśli chcielibyśmy spróbować pionka dalej, skoczek będzie mógł tutaj wejść nieniepokojony. I dlatego w kolejnym ruchu białe powinny zagrać skoczkiem na H5. Kolejny szach. Dlaczego ten kolejny szach jest taki istotny? No bo znów, gdzie odejdzie król? Jeśli on odejdzie na któreś z tych trzech pól, tutaj na samym dole, dorabiamy hetmana z szachem i tutaj mamy w tym momencie już łatwą grę białymi. Jeśli z kolei król odejdzie tutaj na to pole, no to teraz jak dorobimy hetmana, to chociaż szacha nie ma, to skoczek nie może przyjść na to pole, no bo ono jest zajęte przez króla. Dlatego właśnie król, jedyny sensowny ruch dla niego, no to zagrać w tym momencie tutaj. Zagrać królem w tym momencie tutaj właśnie, żeby uniknąć tych szachów i żeby skoczek dalej miał wolne to pole. W tym momencie my szukamy kolejnego ataku, gramy gońcem na C2. I wydaje się to takie dosyć dziwne, może nawet dosyć słabe, no bo mamy białymi tylko dwie lekkie figury konika i gońca i właśnie dobrowolnie pozbywamy się jednej z nich, zostajemy już tylko z gońcem i pionkami. A tak naprawdę nie daje nam to jakiejś mega korzyści, przynajmniej nie na pierwszy rzut oka, no bo po promocji pionka skoczek dalej może pójść tutaj zrobić widełki, ale właśnie tak było w tym zadaniu, właśnie takie ruchy są tutaj dla białych najlepsze, chociaż wygląda to dosyć szalenie. No i w tym momencie król idzie tutaj na E6, konik zbija z szachem i idziemy królem swoim na F5. Dlaczego akurat na F5 królem? No tutaj już się pojawia groźba mata. Chociaż białe mają tylko gońca, pionka i króla, czarne mają jeszcze całą masę figurek, 9 punktów na plusie dla czarnych, no to białe faktycznie mają tutaj groźbę mata. Ja jak próbowałem rozwiązać to zadanie, to właśnie doszedłem do takiego momentu. Pomyślałem, ok, oddałem hetmana, ale matuję, na tym się kończy zadanie. No i bardzo się zdziwiłem, bo okazało się, że zadanie się wcale na tym nie kończy, że tu jest jeszcze sporo do zrobienia. Oczywiście no, czarne mogą jeszcze utrudnić tego mata, mogą ruszyć się swoim pionkiem na E2 i teraz nie możemy ruszyć się gońcem tutaj. To też jeszcze udało mi się przewidzieć, ale pomyślałem, ok, Gramy gońcem na E4, groźba jest szacha, tutaj już jest nieuchronna, jak się nawet pionek zamieni w hetmana, to dajemy mata, gra się kończy. Tylko ja tutaj właśnie przeoczyłem, że pionek może się zamienić w skoczka i teraz my tego mata nie możemy zrobić. I to jest ta druga część zadania, o której mówiłem, i to sprawia, że to zadanie jest takie podwójne trudne, bo dosyć trudne jest dojście w ogóle od tego punktu do tego momentu. To już jest dosyć ambitne zadanie, a teraz jeszcze wcale nie jest to łatwo białymi wygrać. No więc tutaj jest prawdopodobnie najtrudniejszy ruch, jaki jest w tej całej kombinacji do zrobienia, a mianowicie białe powinny teraz zagrać gońcem na D5. Goniec na D5 odsuwa się, nie stwarza żadnej konkretnej jeszcze groźby w tym momencie, ale sprawia, że te skoczki nie bardzo mogą wejść do gry, bo tutaj goniec pilnuje tych dwóch pól. Chciałby zrobić mata z dwóch stron, ma taką możliwość, ale oba te maty są teraz zagrożone przez skoczki. No więc co robią w takim razie czarne? To czarne lecą pionkiem na hetmana. Ma to sens, że próbują stworzyć jakąś groźbę, próbują spromować pionka. Jak najbardziej jest to rozsądne. Teraz goniec idzie na C4. Dlaczego? No bo tutaj już zyskujemy groźbę mata. Groźbę mata dosyć groźną. Jak pionek się zmieni w hetmana, to od razu tutaj jest szachmat, białe wygrywają. Dlatego jedyny ratunek, znowu tutaj podobny motyw, pionek zmienia się w skoczka. I teraz skoczek pilnuje tego pola, więc nasz goniec musi znowu dalej szukać opcji atakowania, no i dlatego wycofuje się na B5. Na B5 stwarza nową groźbę mata. Jedyny sposób dla czarnych, żeby się przed tym matem obronić, to ruszyć się skoczkiem na C7. Nie dość, że pilnują tutaj pola E8, to jeszcze atakują naszego gońca. Teraz kolejny raz wycofujemy się gońcem, tym razem na A4. Odsuwamy się coraz dalej od tego króla, ale w każdym ruchu stwarzamy jakąś groźbę. Tutaj jest kolejna groźba, no i tu już jest taka groźba, przed którą czarne nie mogą się w ogóle obronić. Mogą sobie pójść pionkiem do przodu, bo co innego mogą zrobić, ale wtedy goniec idzie na D1, robi szacha. Tu jest jeszcze możliwość zasłony skoczkiem, zbijamy, zasłania się drugi skoczek, zbijamy i jest szachmat. Bardzo trudne zadanie, bardzo ciekawe. Jeśli komuś udało się rozwiązać je bez żadnej podpowiedzi, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, bo na pewno jest to niezwykle imponujące osiągnięcie. Ja tak jak mówię, mi udało się dojść tylko do tego momentu i myślałem, że na tym się to zadanie kończy. Nie przewidziałem tego, że pionek może się zmienić w konika i to dodaje temu zadaniu jeszcze takiego dodatkowego smaczku i jeszcze sprawia, że to zadanie jest skomplikowane. Ja generalnie chciałbym już tutaj może kończąc ten odcinek zachęcić wszystkich do rozwiązywania zadań szachowych. Może nie aż takich trudnych, to jest akurat wyjątkowo, wyjątkowo trudne zadanie, ale nawet do prostszych zadań, takich na odpowiednim poziomie dla każdego, to już każdy musi sobie tam potestować, jaki ma poziom do rozwiązywania tych zadań, ale one naprawdę rozwijają wyobraźnię szachową, rozwijają naszą zdolność do do odkrywania fajnych motywów, do atakowania i do wygrywania gier. Także gorąco wszystkich zachęcam, namawiam i polecam właśnie rozwiązywanie zadanek. Dziękuję za kolejną dynamiczną analizę. Dzisiaj była kombinacja, nie partia, no ale kombinacja bardzo ciekawa, więc na pewno warta obejrzenia. Do usłyszenia już jutro o 12 w Szacho Południe na arenie. Pozdrawiam wszystkich.